To już gadaliśmy o tym, już dawno temu. Okej. Tego nie było jeszcze. Jakby co, obwiniajcie ziomasa. To jego wina. Wszystko jego wina teraz będzie.
Siemanko, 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 siemanko ziomeczki, kurczę jeszcze raz. Siemanko ziomeczki, z tej strony Warga. Dzisiaj robimy uber sztywniutki prank na tacie. E, jeszcze raz, no ja nie umiem. Mamo, nie umiem tekstu! E, Dzisiaj postanowiłem, że zrobimy uber sztywniutki prank na tacie. E, Będzie to prank pod tytułem e, balonowo-wodny prank. <laughs> Użyjemy do tego balonów i, i uwaga, wody. <laughs> Tata nic się nie spodziewa, nie ma bladego pojęcia, co się dzieje. On, on nic, nic nie wie, nic nie wie, nie, leży gdzieś tam i po prostu jest totalnie, ale totalnie w takiej totalnej nieświadomce, nie? On pranki, jedyne jakie zna pranki to ze śmiechu warte, ale to nie są te pranki, bo teraz, teraz są ambitne pranki, wtedy to by nie były pranki ambitne, a teraz są ambitne pranki. Jeżeli będzie sto tysięcy łapek pod tym filmem, albo milion przynajmniej, no to zrobimy prank na Romanie Dmowskim, albo na, nie wiem, dziadku może moim, czy na pradziadku.
Zaraz, to jest... A to jest z dupy! Bo zauważyłem, że było zbyt w porządku.
To, to jest trochę skomplikowane, ale
Nie chodzi o to, bo wiadomo, że on pierdoli straszne głupoty i robi to specjalnie. Ale sam motyw typa w, w tle.
ja wam powiem, jeśli nikt tego nie zrobił, chociaż nie zrobiło to jakiś milion osób, ale, ale nikt tak naprawdę jeszcze tego nie zrobił.
<laughs> No to dalej, kurwa.
Ja to robię jako pierwszy, poza tym milionem osób, ale to nie, nie ma znaczenia, nie? Robimy tak, że napełniamy te balony wodą, wodą, czyli no to, co macie w kranie, to co leci, napełnimy je wodą <laughs> i normalnie on się nie będzie nic spodziewał, ale nic, niczego się nie będzie spodziewał. Normalnie tak z zaskoczenia, jak zrobię, tak aha, prank! <laughs> Tylko to będzie masakra! Ja będę miał szlaban pewnie, nie? Jezu, jakie to będzie śmieszne. Sam napełnię te balony z wodą. E, mamo! E, bo ja sam wszystko robię na tym swoim kanale. Czekajcie, już,
Pamiętaj, stary, nie chcesz kiślu.
już napełniam. Halo? No cześć. Słuchaj, e, potrzebuję, żeby ekipa mi tu przyjechała i napełniła balony z wodą. Jesteście moim kurwa managementem i macie robić co kurwa wam każę, rozumiecie? Przyjedźcie jak najszybciej, kurwa, za coś wam płacę. Jesteście moim pierdolonym managementem, kurwa. Macie przyjeżdżać jak tylko pierdnę, macie być kurwa na miejscu i gdybym chciał, żebyście mi zrobili laskę, to mi kurwa zrobicie tę laskę. Bo inaczej was powypierdalam. Kumacie? Te wszystkie deale, z których kurwa mam hajs, będziecie mieli te swoje pierdolone pięć procent, ale kurwa macie przyjechać i mi tutaj balony z wodą kurwa napełnić, słyszycie? Psy jebane. O! Balony z wodą już napełnione. O, proszę bardzo, sam je napełniałem. E, proszę, o, ten wygląda jak, ten wygląda jak pomarańcza, no. <laughs> A, powinni mnie wziąć do reklamy jakiejś Mirandy albo Fynty. <laughs> A, a, pęk mi!
Kurczę pióro! A, to taka niespodzianka. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś takie super kreatywne pranki, no to tak jak mówię, milion łapek, milion łapek zapewni, że będą te pranki regularnie. Będziemy się prankować, będziemy się śmiać, a jeżeli
Właśnie Przemo, a propos tego, co mówisz. Yy, on to robi dla jaj, kręci równą jazdę z tego i ma lepszą gadanę i jest mniej cięć od tych wszystkich prawdziwych pranków.
się nie będziemy prankować, to znaczy, że na zachodzie w Stanach już od trzech lat robią coś innego. No, no to zaczynamy pranka. Odwiedzimy tatę, on jest zawsze w tym samym miejscu, po prostu leń jeden, siedzi cały czas, a właściwie leży po prostu, leniuchuje, no po prostu non-stop, więc będzie go bardzo łatwo zaskoczyć.
W parku. Za mało cięć, z dupy, za mało cięć. Powinniście robić cięcie nawet na, na siłę. Serio, to by jeszcze lepiej wyglądało wtedy. Tak na przyszłość. Jeżeli będzie, jeżeli będzie kolejny, kolejny montaż taki, taki w tym stylu, to musicie jebnąć yy, właśnie więcej cięć.
On niczego się kompletnie nie spodziewa, ja mam tu balony, jeszcze ich nie napełniłem wodą, zrobimy to w ostatnim momencie. I po prostu to będzie tak niesamowity prank. Słuchajcie, już od razu zostawcie łapki w górę. Jeżeli będzie milion łapek w górę, to zrobię prank jeszcze na dziadku i pradziadku i na Romanie Dmowskim. Teraz cicho, żeby nic, żeby nie, nie usłyszał nas.
<laughs>
Zobaczcie, patrz jak się, jak się czai. Tutaj kot jeszcze. Teraz na szybko prankuję kota
Ale kurwa kocur.
balonem bez wody.
<laughs> Mina tego kota to jest moja mina, kiedy patrzę na te wszystkie kurwa pranki. Not kurwa impressed.
Jesteś sprankowany. Tak, prank się udał. Jeżeli chcecie, żebym w następnym odcinku sprankował szczura albo gołębia, to zostawcie milion łapek w górę. Cicho, żeby nas nie usłyszał. Teraz się musimy skradać. On tam, on tam jest.
Oh no! No! Oh yes!
Zero, zero jakiejkolwiek spodziewajki. Ja myślę, że się nieźle ze
O kurwa tak!
złości i że po prostu będę miał potem szlaban, nie? <laughs> Na, na, na w ogóle na różne rzeczy, na wychodzenie do kina i tak dalej, nie? I na słodycze. Ale, ale słuchajcie, czego się nie robi, żeby widzom zrobić radość, nie? Żeby pokazać, że pranki to jest podstawa YouTube'a i że, i że to są naprawdę wartościowe rzeczy, szczególnie jak się robi prank na tacie albo mamie. Czekajcie, ja się ukryję, może mnie nie pozna. <laughs>
Jesteś strasznym człowiekiem. Uwielbiam to.
Uwaga. Balony z wodą.
I jeszcze kurwa Dati Wunschen w tle.
Balonowo-wodny prank challenge. Dobra, uwaga, teraz cicho. I na trzy. Trzy, cztery.
O ty!
Masz!
Synek! Synek, no co ty? Synek!
To był prank!
O Jezu, jestem cały mokry teraz.
Ale cię sprankowałem.
No, bardzo śmieszne, wiesz?
Oh my god, stary, za dystans.
Sprankowałem go
Ja pierdolę, jak ty masz w chuj plusów teraz ode mnie.
totalnie.
Wiesz co?
No i co powiesz?
Sprankuj sobie dupsko.
Dobra, jakie wrażenia po pranku? Nie spodziewałeś się tego, co?
Srachie! Ty się ciesz, że cię matka nie wyskrobała. Wtedy byś miał po prostu pranka, kurwa. Ty śmieszku w tłustych włosach.
No ja wiem, wiem, wiem. Ty też będziesz mógł mnie odprankować. Słuchajcie, e, e, zakładam kanał mojemu tacie niedługo, e, w którym będzie właśnie prankował różne rzeczy.
No zobaczysz, jak cię sprankuję. Mhm.
Będzie tam dwadzieścia faktów o nim.
Tak.
Cię skurwysynu nawiedzę w nocy, będziesz miał pranka.
Będzie oglądał filmiki i będziemy razem cisnęli bekę po prostu z tych filmików.
Jeden z faktów, jebać ciebie.
No bo tata to spoko koleś, nie?
No, to taki spoko, że ci zaraz zasadzę z marmuru albo granitu, no. A, a, a potem poprawię z niczym.
Niezły kawalarz.
Sralarz.
<laughs> Nie mogę z tobą, tata. No po prostu jeszcze e, oglądajcie e, nasz kanał, koniecznie subskrybujcie, e, bo za, jak będzie milion, e, milion łapek w górę, to robimy prank, jak już mówiłem, na Romanie Dmowskim, na dziadku i pradziadku.
No, ja też nie mogę. Tak, pewnie.
I jeszcze możemy zrobić prank na Kaliguli. A co?
Chyba srali guli.
Możemy, nie? No możemy.
No, co?
<laughs> Tata, ty jesteś, no.
No.
I co?
No i powiedz, żeby oglądali.
Aha, i oglądajcie, subskrybujcie kanał koniecznie, bo bardzo możliwe, że niedługo pojawią się Spróbuj się nie zaśmiać challenge z tatą zrobimy.
No dobra, i żebrz o te suby już, no. No żebrz.
Tata się nie pośmieje już. Tata raczej wygra. A... To było kurwa zacne.